Dzisiejsze ćwiczenia będą w pozycji siedzącej. Ja będę wykonywać je na podłodze, ale Wy spokojnie możecie wykonywać je na krześle, więc jeśli potrzebujecie krzesła, to krótka przerwa, żeby sobie te krzesło przygotować. Siedząc na podłodze możecie usiąść na jednej czy dwóch poduszkach. Można sobie kupić takie specjalne bloki, żeby siedzieć troszkę wyżej, szczególnie jeżeli macie mocno przykurczone mięśnie w okolicach bioder, to zawsze siedząc na podłodze, żeby te kolana nie były tak wysoko, warto sobie coś podłożyć, żeby utrzymać biodra w pozycji pionowej. Najgorszą pozycję, którą możecie mieć siedząc na podłodze, to zaokrąglone plecy. Kiedy czujecie, że cały ciężar ciała jest tutaj na tylnej części waszych pośladków, że w zasadzie sylwetka nas ciągnie do tyłu. Znaczy te mięśnie są naprawdę mocno przykurczone i albo na krześle, albo sobie coś podłożyć, żeby siedzieć z taką, z takim ustawieniem kręgosłupa, jak stoimy. Czyli tutaj z tymi naszymi naturalnymi wygięciami w szyi, jak również w odcinku lędźwiowym. To jest bardzo ważne, bo przy innym ustawieniu, kiedy te plecy są zgarbione, kręgosłup jest zaokrąglony, a my będziemy to wykonywać różne skręty, no to to nie będzie idealna pozycja. To co? Gotowi? Jeżeli siedzicie na podłodze, to ze skrzyżowanymi nogami. Jeśli siedzicie na krześle, to po prostu stopy tak szerzej, ze skierowanymi palcami do przednich narożników. I jeżeli na podłodze, to zaczniemy od waszej prawej nogi z przodu. Unosimy prawe ramię i powoli skłon do lewej strony. Wdech i wydech. Kto na podłodze, może sobie podeprzeć dłoń z boku albo na krześle można oprzeć sobie tutaj w zgięciu biodrowym. Wdech i wydech. Zwróćcie uwagę znowu, tak jak w poprzednim odcinku, czy uginacie łokieć, czy ciągniecie tą dłoń w dół. My chcemy jak najbardziej wyciągnąć do góry. Wdech i wydech. Dla tych, co siedzą na podłodze, zwróćcie uwagę, czy dociskacie prawy pośladek, czy on się unosi. Jeśli się unosi, mięśnie nie są na tyle rozciągnięte, nie są na tyle mocne, żeby utrzymać biodra w prawidłowym ustawieniu, więc nie schodźcie tak nisko do tego skłonu. Dopóki prawy i lewy pośladek jest w kontakcie z podłożem, to pracują te mięśnie, które chcemy. Wdech i wydech.
Jeszcze dwa powtórzenia. <laughs> Świetnie. Prawą dłoń oprzemy sobie na kolanie, lewe ramię wyprostowane i teraz cała nasza górna część ciała razem z ramieniem i z barkiem skręt w lewą stronę. Nie ciągnijcie samego ramienia, chodzi nam o ten skręt, żeby tu zadziałały mięśnie boczne i tylne pleców, żeby ten kręgosłup tutaj wykonywał ten skręt. On jest stworzony do skrętów, stworzony do wygięć, do przodu, do tyłu. A no, często nie mamy okazji do takiej właśnie pozycji, takiego ruchu. A ten kręgosłup dlatego ma te krążki, żeby być bardziej tutaj mobilny w różnych kierunkach. I kiedy tych ruchów nie wykonujemy codziennie, no to te mięśnie zaczynają być coraz bardziej sztywne, kręgosłup jest zablokowany, no i stąd biorą się właśnie najróżniejsze dolegliwości i ból. Skupcie się na barku. Dopóki przesuwa się bark, to znaczy, że jest ta rotacja, że pracujemy w ten sposób, o który mi chodzi. Jeżeli czuję, widzicie, że tylko ramię ucieka, no to to też jest dobre ćwiczenie, ale nie dzisiaj. Dzisiaj jest kręgosłup, więc cała górna część ciała powinna wykonać ruch. Mniejszy lub większy, ale żeby była ta rotacja, żeby się zmieniało położenie naszych barków. Z wdechem do lewej strony i z wydechem do przodu. I jeszcze dwa powtórzenia, jeśli możecie. Świetnie. Na krześle stopy tak samo, kto siedzi, zmieniamy. Teraz jest lewa z przodu. Unosimy lewe ramię wysoko i teraz skłon do prawej strony znowu na podłodze albo na biodrze. Pilnujemy teraz lewej strony, lewy pośladek dociskamy do podłogi. Na krześle jest łatwiej tą równowagę utrzymać, nie będzie większego problemu, ale na podłodze jest w pozycji, kiedy nogi są ugięte, no to ten środek ciężkości trochę się zmienia, więc wszystko zależy, jak mocne są mięśnie boczne brzucha i jak mocno jest rozciągnięta w tym przypadku lewa strona. Wdech i wydech.
Jeszcze dwa powtórzenia. Zawsze na miarę własnych możliwości. Jeśli czujecie, że już się mięśnie zmęczyły, to zrobić sobie krótką przerwę. I teraz lewe ramię opieramy i do prawej strony pilnujemy barku. Prawy bark zmienia ustawienie, lewy też, ale my widzimy tutaj nasz prawy. Możecie nawet próbować wzrokiem śledzić waszą dłoń, okolice łokcia czy właśnie barku. To też dobre ćwiczenie przy okazji na oczy. Wdech i wydech. Jeszcze trzy powtórzenia. Ostatni raz. Świetnie. Teraz lewa noga jest ugięta, prawą mamy przed sobą. Na krześle nic się nie zmienia. Te stopy są cały czas w tym samym ustawieniu na podłodze. Musimy tu trochę pokombinować, żeby zwiększyć możliwość tego ruchu, o który nam chodzi. Także lewa jest ugięta jak do nóg skrzyżowanych, prawą stopę mamy przed sobą bliżej lub dalej, wszystko jedno. I staram się wykonać skłon do przodu. Nawet nie skłon, tylko bardziej pochylić się do przodu. Czyli znowu nie ciągniemy głowy do kolana, żeby tu nadwyrężyć mięśnie szyi, zaokrąglić plecy, tylko cała znowu górna część ciała pochyla nam się do przodu. Ja Wam to pokażę z innej perspektywy. Co tu jest najważniejsze? Ta sama pozycja, jak siedzicie na krześle. Nie w ten sposób, nie dociągamy brody do klatki piersiowej, nie wyciągamy ramion do przodu, tylko odwrotnie, barki ściągamy do tyłu, łokcie do tyłu i staramy się dociągnąć klatkę piersiową, żebra do przodu. Przy siedzeniu na podłodze no to do kolana, a na krześle no po prostu do przodu. Wdech i wydech. Znowu nie martwcie się, jeżeli to jest minimalny ruch. Lepiej minimalny z dobrze wyciągniętym kręgosłupem niż w ten sposób, kiedy dociągacie głowę, czoło do nogi czy do, do przodu. Tu pracują nam mięśnie dolne pleców. Znowu ten kręgosłup się tu zgina w tej pozycji, w której on lubi być zgięty, ale my tu uruchamiamy wszystkie mięśnie górne części pleców, żeby również rozciągać klatkę piersiową i tu mięśnie z przodu naszych barków.
I jeszcze raz wdech i wydech. Zmieniamy stronę. Teraz prawa jest ugięta, lewa do przodu i ten sam ruch. Wdech i wydech. Zwróćcie uwagę, dla tych, którzy siedzą tak jak ja, czy ucieka Wam kolano. Przy tym zgięciu do przodu ucieka kolano do przodu, to znaczy, że tylna część uda nie jest na tyle rozciągnięta, bo tą klatkę piersiową przechylimy do przodu tylko kiedy te mięśnie tylne uda są gotowe. Więc zwróćcie uwagę, dopóki te kolano jest w tym samym ustawieniu, możecie schodzić niżej z klatką piersiową, ale jeżeli jest taka reakcja, no to musicie pilnować. Klatka piersiowa tylko do momentu, kiedy stopa jest płasko i kolano jest, powiedzmy, skierowane do góry. Nie na zewnątrz, tylko do góry. Przy siedzeniu na krześle tego problemu nie będzie. Wdech i wydech. I jeszcze dwa powtórzenia, jeśli możecie. Wdech i wydech. Świetnie. Jak wstajemy z pozycji na podłodze? Z krzesła nie ma problemu. Na podłodze najlepiej zawsze na jedno kolano podeprzeć się i powoli wstać. Mam nadzieję, że wszyscy pamiętają, ale dla tych, którzy dopiero odwiedzili kanał, krótkie przypomnienie, jak tutaj zadbać o nasze plecy, żeby ich nie obciążać. Dziękuję za kolejne wspólne ćwiczenia. To jest naprawdę bardzo ważne, żeby w każdym wieku ćwiczyć i w każdym wieku można zacząć. Także jeśli znacie kogoś, kto mówi, a teraz to już za późno, nie jestem porozciągany, nie mam siły, ćwiczenia nie są dla mnie. Właśnie, właśnie, właśnie te ćwiczenia są jak najbardziej dla Was. Im jesteśmy bardziej aktywni, tym nasze ciało jest szczęśliwsze, bo robi to, co powinno, rusza się. Zgadzacie się ze mną? Jeśli tak, napiszcie w komentarzach. Dziękuję za wszystkie komentarze, pozdrawiam serdecznie wszystkich i szczególne pozdrowienia dla osób, które wspiera, wspierają Aktywny Senior. Życzę Wam miłego dnia, miłego tygodnia i widzimy się w następną niedzielę.